Witajcie, mamy kolejny piątek, więc przed Wami zbiór najważniejszych informacji z ostatniego tygodnia. Zostańcie z nami. Pebble uderza z kolejnym smartwatchem. W nowym zegarku Pebble Time Round najbardziej widoczna jest wyraźna zmiana estetyki. Zegarki Pebble to jedne z popularniejszych smartwatchy, choć wyniki sprzedaży, czyli ponad milion egzemplarzy, nie mogą równać się z wynikami Apple Watch. Firma nie ustaje w kreowaniu kolejnych modeli zegarków. Nowym produktem Pebble jest właśnie model Time Round, pierwszy okrągły smartwatch firmy. Time Round jest znacznie mniejszy i cieńszy niż jego poprzednie wersje. Ma tylko 7,5 mm grubości i waży raptem 28 gramów. Zegarek jest też dostępny z dwoma rozmiarami pasków i w trzech wariantach kolorystycznych. W niedalekiej przyszłości planowane są też metalowe bransoletki zamiast pasków. Elegancja i szyk nie idą w parze z osiągami. Time Round ze względu na niewielkie wymiary ma znacznie krótszy czas działania. Ładowanie, po którym zegarek będzie chodził przez dobę, zajmuje kwadrans, a maksymalny czas działania na pełnym naładowaniu to raptem 2 dni. Dla porównania Time Steel, poprzedni zegarek Pebble, na jednym ładowaniu mógł działać ponad tydzień. Cena gadżetu zaczyna się od $249. W europejskich sklepach pojawi się na początku przyszłego roku. Wcześniej, bo od listopada, można nabyć go bezpośrednio u producenta. Już wkrótce na rynku pojawią się pierwsze gamingowe notebooki z układami graficznymi Nvidia GeForce GTX 980, znanymi dotychczas z desktopów. Poza mocą obliczeniową Nvidia GeForce GTX 980 w wersji mobilnej przenosi do notebooków rozwiązania do tej pory niedostępne. Co więcej, notebooki nadal będą mogły stosunkowo długo pracować między ładowaniami. Nvidia zapewnia, że nowy układ graficzny do notebooków będzie w stanie zaoferować płynną rozgrywkę przy pełnych detalach w takich grach jak Wiedźmin 3, GTA 5, Mad Max, Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain czy The Killing Floor 2. GeForce GTX 980 znajdzie się w nowych gamingowych notebookach od takich producentów jak Asus, MSI, Clevo, Hyperbook i wiele innych. Kim Dotcom, założyciel popularnego serwisu Mega Upload, stanął przed nowozelandzkim sądem. Ten ma zdecydować o ekstradycji internetowego pirata do Stanów Zjednoczonych. Serwis Mega Upload został zamknięty prawie 4 lata temu. Później Kim Dotcom próbował jeszcze swoich sił, uruchamiając Mega. Usługi te służyły do łatwego przesyłania dużych plików. Mega Video było jedną z najpopularniejszych usług pirackiego streamingu filmów i seriali.
Od lat władze USA starają się postawić Kima Dotcoma przed sądem. Na razie było to bezskuteczne, teraz w Nowej Zelandii ruszyła rozprawa. Aby oskarżenie było skuteczne, sąd musi udowodnić, że przestępstwa zostały dokonane na terenie Stanów Zjednoczonych. Zdaniem Amerykanów działalność serwisu naraziła właścicieli praw autorskich na stratę około 500 milionów dolarów, natomiast usługi Dotcoma zarobiły na nich 175 milionów dolarów. Kim Dotcom został aresztowany podczas swojej imprezy urodzinowej w 2012 roku. W latach 90. twórca Mega Upload dał się poznać jako haker. Był również zatrzymany za kradzież kart kredytowych. W 2001 roku uciekł do Tajlandii, chcąc uniknąć wyroku za nielegalny obrót papierami wartościowymi. Prawdziwe pieniądze, a także jeszcze większe problemy przyniosło mu założenie serwisu Mega Upload w 2005 roku. W 2014 roku Kim Dotcom ogłosił bankructwo. Większość majątku pochłonęła walka z organami sprawiedliwości. Teraz najprawdopodobniej czeka go ekstradycja do Stanów Zjednoczonych. Instagram rośnie w zawrotnym tempie. Popularny serwis do zdjęć doczekał się już 400 milionów aktywnych w miesiącu użytkowników. To 100 milionów więcej niż 9 miesięcy temu. Instagram pochwalił się na własnym blogu, że z serwisu korzysta w miesiącu już ponad 400 milionów użytkowników. Dla porównania, w grudniu zeszłego roku Instagram miał 300 milionów aktywnych użytkowników. Co ciekawe, Instagram cieszy się coraz większym zainteresowaniem w Europie i Azji. Ponad 75% wszystkich użytkowników serwisu pochodzi spoza Stanów Zjednoczonych. Obecnie na jego serwery trafia każdego dnia około 80 milionów nowych fotek. Instagram chwali się także nowymi użytkownikami, którzy najszybciej zdobywają nowych fanów i wymienia m.in. Davida Beckhama oraz Caitlyn Jenner. Najwięcej nowych instagramowiczów w ostatnim czasie przybyło z Brazylii, Japonii i Indonezji. Serwis powstał niespełna 5 lat temu i w 2012 roku został przejęty przez Marka Zuckerberga, który ostatnio zaczął na poważnie monetyzować swój zakup sprzed kilku lat. W Instagramie pojawia się coraz więcej reklam, co nie powinno dziwić, jest on już drugą co do wielkości społecznościówką na świecie. Więcej użytkowników ma tylko Facebook. To już wszystkie informacje na dziś. Po więcej zapraszamy oczywiście w kolejny piątek, a Wy w tym czasie komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał, aby nic Was nie ominęło. Do zobaczenia.